Witam Was serdecznie. Niedawno miała miejsce premiera nowego chłodzenia od Be Quiet, mianowicie Dark Rock TF, czyli TopFlow, a to oznacza, że wentylatory zamontowane na tym chłodzeniu wieją w kierunku płyty głównej i TDP na poziomie 220 W, czyli ilość ciepła wyrażona w watach, jaką to chłodzenie potrafi odprowadzić. Zanim wyjmiemy chłodzenie z opakowania, przeczytam Wam te ważniejsze dane techniczne. Zaczniemy od wymiarów. Długość 138 mm, wysokość 162,6 i szerokość 140 mm. Waga 810 g, wieże wykonane z aluminium, kompatybilne z podstawkami Intela, wszystkie 1150, 1366, 2011 oraz AMD, wszystkie podstawki AM i wszystkie FM. 6 rurek cieplnych 6 mm i przechodzimy do wentylatora 135 mm Silent Wings, dokładnie dwie sztuki mamy dołączone. Maksymalne obroty 1400 na minutę i przepływ powietrza wyrażony w metrach sześciennych na godzinę 113,8. I tutaj ważna rzecz, to jest sześciopolowy rotor, jak i również żywotność 300 tysięcy godzin. I w końcu nasz główny bohater, dość spore rozmiary, natomiast tutaj Wam się należy sprostowanie, bo wysokość tego chłodzenia w takiej postaci, jak teraz widzicie, to jest 11 cm, a po zamontowaniu wentylatora na górze około 135 mm, czyli 13,5 cm, nie tak jak producent podaje na pudełku 162,8 mm, także tutaj mały błąd się wdał. Jak widać, mamy dwie wieże, jedną mniejszą na dole, drugą większą na górze. Wentylatory montujemy jeden między wieżami, drugi na wieży, aczkolwiek nie jest to konieczne, także jeżeli macie obudowę HTPC, powiedzmy jakiś wydajny procesor, który chcecie podkręcić, a nie zmieści Wam się chłodzenie wyższe jak 11 cm, to w tym momencie tego wentylatora montować nie musicie. Oczywiście spadnie wtedy delikatnie wydajność, aczkolwiek nie powinno być większych różnic jak około 3 stopnie Celsjusza. Wszystko jest tutaj powleczone czarnym niklem, także jakościowo to chłodzenie naprawdę rewelacyjnie wypada. Zakończenie aluminiową płytką, szczotkowane aluminium i oczywiście kapselki na rurkach. Rurek mamy 6 sztuk. Miedziane oczywiście, ale powleczone tak samo niklem jak całe chłodzenie. I gumki antywibracyjne po obydwu stronach wieży, tej górnej, bo na niej montujemy wentylatory, aby zredukować wibracje powstałe przez wentylator. Teraz zerkniemy sobie jeszcze na spód. Spód wyszlifowany, również niklowany. Oczywiście podstawa jest miedziana, tak będzie lepiej widać, ale powleczona właśnie warstwą niklu. Także wszystko dopięte na ostatni guzik, jeżeli chodzi o jakość wykonania. Teraz zamontujemy chłodzenie, podzielę się z Wami moimi wrażeniami co do samego montażu, a później oczywiście przejdziemy do testów. Montaż chłodzenia bardzo solidny i bardzo stabilny, trzeba mu to oddać, niestety nie jest on prosty. Ja proponuję w ogóle wyjąć płytę główną z obudowy, będzie Wam o wiele łatwiej. A druga sprawa, że posiadając płytę główną z taką sekcją zasilania jak moja, czyli radiatory mamy od góry, od boku, jeszcze od dołu, proponuję Wam ten radiator zdemontować, żeby móc przykręcić chłodzenie do płyty głównej. Inaczej będzie to niemożliwe, ta narożnikowa śruba po prostu nie ma do niej dojścia. Także tutaj zdecydowanie Be Quiet powinien przemyśleć montaż tego chłodzenia, bo sporo płyt właśnie takie rozwiązania posiada i ludzie będą mieli problemy, żeby coś takiego zrobić. Nie wszyscy będą chcieli akurat zdejmować radiator na sekcji zasilania, bo wiadomo, że mogą bać się uszkodzenia płyty głównej. I w końcu kompatybilność z pamięciami RAM i z pierwszym slotem rozszerzeń. Na pamięci macie miejsce około 49 mm w momencie, kiedy używacie dolnego wentylatora. Bez tego wentylatora do 72 mm takie wysokie radiatory Wam się zmieszczą. I w przypadku pierwszego slotu PCI Express, czy też pierwszego slotu rozszerzeń, jak montujecie chłodzenie dokładnie tak jak ja, możecie spokojnie tam montować kartę, aczkolwiek jeżeli odwrócicie chłodzenie o 90 stopni, tej karty już nie zamontujecie. Test dobiega końca, zerkniemy sobie teraz na ekran w pokoju 21,1 stopnia Celsjusza. Obroty wentylatorów maksymalny około 1330 i przy tych obrotach chłodzenie generuje poziom głośności tylko 37,6 dB, naprawdę bardzo cichutko, a temperatura na najwyższym rdzeniu to 69 stopni Celsjusza. Także tak wyglądają teściki, a teraz zapraszam Was na wykresy i na podsumowanie. I w końcu kilka słów podsumowania na koniec. Ode mnie leci znaczek jakości, w pełni zasłużony, bo jak na Be Quieta przystało, chłodzenie bardzo dobrze wykonane, wszystko dopięte na ostatni guzik, a mało tego, dwa wentylatory w komplecie, które są bardzo ciche, nawet pod pełnym obciążeniem ledwo słyszalne. Wydajnościowo również uwag nie mam, chłodzenie daje sobie spokojnie radę z podkręconym procesorem na 4,5 GHz. Kompatybilne z pamięciami, mimo że kuler zasłania slot od pamięci, możemy zainstalować dość wysokie radiatory, znaczy pamięci z wysokimi radiatorami, bo z dwoma wentylatorami do około 50 mm, a z jednym wentylatorem do ponad 70, także problemu nie ma. Również można regulować sobie wysokość chłodzenia, co jest przydatne w przypadku, jeżeli używacie takiego kulera w obudowach mini ITX. Możemy sobie zdjąć na przykład górny wentylator, wtedy chłodzenie jest dużo niższe. I jeżeli chodzi o kompatybilność z pierwszym slotem rozszerzeń, również nie ma problemu, możemy zainstalować czy też kartę dźwiękową, czy też kartę graficzną. Natomiast mam dwie uwagi co do tego chłodzenia. Jedną już wspominałem wcześniej, czyli montaż. Powinno tutaj to troszkę inaczej być przemyślane, bo na płytach takich jak moja, gdzie mamy właśnie radiatory na sokecie dookoła, ta narożnikowa śruba będzie wręcz niemożliwa do przykręcenia. Wystarczyło tutaj chociaż dołączyć inne narzędzia, na przykład taki klucz, który nasadzamy na tą śrubę od góry i śrubokrętem od spodu możemy ją sobie dokręcić. Także tutaj zdecydowanie sprawa jest do przemyślenia. I druga rzecz, klipy na wentylatory. O ile łatwo je założyć, o tyle zdjąć to jest naprawdę już nie lada wyczyn i trzeba jakieś narzędzie użyć, bo bardzo ciężko one schodzą. Także dwie takie moje uwagi w stosunku co do tego chłodzenia. Tak naprawdę to wszystko ode mnie na dzisiaj. Linka do chłodzenia znajdziecie w opisie tego filmiku, również linki do mojego Facebooka, do mojego forum. Poproszę o łapę w górę oczywiście, jak Wam się film podobał. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!